Iść teraz posprzątać. Ostatnia, Chodźcie, chłopaki. Ostatnia klateczka. Ostatnia klatka. Wesoły dzień, szczęśliwy u nas. Koszowanie. Łąbki idą. Na 3 Na los. Łąbki lecą 130 km. Oglądajcie film do końca. Jutro przylot. Będzie losowanie przynajmniej 10 młodych gołębi. Tak, wspomagasz? Moje, wnuc moje wnuczki. Ten chyba za ma usta zaklejone, ale za A... masz? Zaklejone czy co? Ostatnia klateczka, i jedziemy do, do na koszowanie. Sześć klatek przygotowane. Jadą dzięki, do zobaczenia do jutra. Do zobaczenia jutra. No. Witamy! Cześć! Cześć! Ja nie jestem pewna, czy coś w ogóle będzie słychać z tego majowego pierwszego lotu, bo jesteśmy pełną rodziną. Są chłopcy z nami na swoim Dziadku. pewnie pierwszym świadomym, świadomym takim locie. <laughs> Więc zapraszamy do oglądania rodzinnie. Jeszcze raz witam wszystkich na przylocie Gołębi z. Och, chyba są gołębie. O, dzwoni Jacek. Halo Jacek. Dzięki, dzięki. Dzwoni mój kolega Jacek. Około 15 km. Tak jak mówiłem, gołębie są puszczone o godzinie 8 z miejscowości Szczecinek. Dałem 77 gołębi. E, dzisiaj będzie wesoło na podwórku, bo. Po raz pierwszy wnuki ponad trzyletnie, czekają. Dziadek obiecał im <laughs> pieniążek, jak patrzą. <laughs> a dobrze, że córka ma takie bystre oko, więc. <laughs> e, co tam, co tam z córka chce pieniążek? <laughs> e, no, z wnukami to bym się wykpił jakimś metalowym, a córka będzie chciała papierowy. E, gołębie poszły z pozycji jeszcze gniazdowej. Wczoraj wieczorem i dzisiaj sprzątaliśmy gniazda, zamknęliśmy gniazda. Młode są na podłodze. E, także jeszcze jeden tydzień będę się męczył z młodymi. Także każda parka wychowała, wychowała przynajmniej po jednym młodym. No i zobaczymy. Pogoda jest ładna. Wiatr nieduży. Także serdecznie zapraszam. 77 Gołębi, lot przecinek około 130 km. Pierwsze, taki, pierwsze, zobaczcie. Leciały w trzy, ale się odłączyły dwa. No, nie wiem, czy ten jeden jest mój, bo tak on się dziwnie wozi na ogonie. Są trzy. Trzy nasze. Leciał trzeci.

No. Pięknie. Trzeci i... Czwarty. Na niebie już krąży piąty. Cztery pierwsze samice, zaraz w nią idzie jeszcze samczyk. Spróbne... Chłopcy! Są gołąbki! Nie wypatrzyliście gołębi. Ale są gołąbuszki, przylatują.

No i samiec. No chodź, chodź, chodź. chodź, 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 chodź. Antena jest 1,5 metra dalej. Także muszą tam wskoczyć półtora no. metra na antenę. Jest to takie trochę taka utrudnienie. Zabawna, taka zabawna historia. Kiedyś był... samiczka następna. Kiedyś był taki regulamin, że antena nie mogła przestawać poza obręb golewnika 10,5 cm. A ja miałem 11 i musiałem robić obramówkę taką 3 cm, żeby być dopuszczony do lotu Teraz oddaję półtora, półtora metra kolegom. Będzie moje muszą skoczyć jeszcze tam trochę dalej Takie miałem przygody No, chodź, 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 chodź. no i pięknie. I pojedynczo. Teraz się wraca jeden ładna pogoda, to się przeleciały na pogoda, tak, tak. Jedną, jedną, są dwa, jedną grupkę widziałem. A tu gdzieś... masz, zobaczyć, pięknie. O, pięknie, szkoda. pięknie, nie wiem, czy to będzie widać. O, są, tutaj schodzą. No pięknie. ślicznie. Schodzą. A skąd ten się wziął? On się odbił, ale został. Aha. O, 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 o. No, teraz się zrobił trochę ruchna. Nie wiem. Gołębie były zaledwie cztery razy wywiezione. Miałem taki kryzys zdrowotny. Koledzy brali mi gołębie, jeden brał rano do pracy, a drugi jak wracał z pracy w kierunku tam powiedzmy lotu. Także ja nie byłem ani razu w tym roku z gołębiami moimi taki sezon chorobowy wiosenny Dziękuję tym kolegom.

Tańczy i rozprasza. Tu coś no to u góry to idzie, a rozwracają. nasze. Nasze. Mhm. Wysoko. Ale niestety samiczki były pierwsze, a... Ale bardzo wysoka schodzą. Dziękuję, no. Jest, Tyskują, no. Tak jest ciepło chyba u góry. <laughs>

kolorowa piękna najprzyjemniejszy sygnał to sygnał zegara <gry> Dokładnie. Nie wiem, ile już. Wow, teraz idą tu za pięci. Pod słońce. To jest za bardzo gościnne. Pod słońce. No tak, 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 Mamy 26 gołębich zegar. 26. Zdraba dachu i...

Ale ci powiem, Dream Team, cały czas, jakoś wnuki chyba jednak nie przejmą. Ciągle tata i córka, ich tu nie widać. No tak, Myśleliśmy, że będą nam przeszkadzać, a oni w ogrodzie kosiarkami się pewnie bawią, a są. No więc trochę piach, trochę kosiarki. Ślicznie. U. Zobacz teraz. Spójrz. Tutaj. zobacz. Widzisz? Słoneczko świeci. Przeszkadza Ci. Zobacz, tutaj jest. są dwa. Spójrz. Widzisz je? Daj, ja tak. ja tu. No, spójrz. Pod słońce się ciężko patrzy. I co, wylądował na dachu? Co? Widziałeś? To kto ma dosyć pieniądze? A to słuchaj, czy będzie zegar piszczał? Czy Piękno. zrobi pip? Chodź, będziemy słuchać, czy zegar piknie. Chodź. No, słuchaj. Słuchaj. Piknął? Tak. Ale przestraszyłeś go, tak go, nie biegaj, misiu. Piknął. Nie dotykamy. Chod, Piknął. To dobrze. Ale ty pierwszego nie wypatrzyłeś. No to dziadek na 20 zł. Może być? I daj Aleksowi. Aleks musi sam przyje, przyjść. No ale musi się Oho, zobaczyć. Oho, Jastrząb. No, nad naszym łaźnikiem. Chodź, Maksiu, zobacz. Znowu są Maksiu. No. Następne są. Widzisz go? Gdzie? Tam jest. Wow. Ale... No, centralnie nad nami. Nad nami. Jastrz. Ale to jest chyba ryba. On im krzywdy nie zrobi. Ale przestraszyć, przestraszę. Co? Cicho! Ja gdzieś tutaj, tutaj, tutaj pracuje. Gdzie jest jajko? Ale nie krzyczymy. Nie krzycz teraz! Bo jak gąbuszkę przyleczują. Pokaż, gdzie jest. Chyba lepiej było, jak się kosiarkami bawili. Raz, dwa, trzy, cztery na niebie. Cztery albo sześć. Cztery na pewno, pięć, sześć, sześć. I... Wylądowały Pierwsze. Chodź, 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 desconicy... chodź, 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 teraz. Spójrz. Tak, Widzisz? Kłuneczko świeci. przeszkadza ci. Zobacz tutaj jest. Są dwa. Spójrz. Widzisz je? Tak rękę. Chodź tu. No, spójrz. Cause, <game> Pod słońce się ciężko patrzy. <pottery> I co? na dachu? Widziałeś? To, to ma A to słuchaj, czy będzie zegar piszczał? No, czy to zrobi już, pip? Chodź, będziemy słuchać, czy zegar piszczy. nie? Chodź. No, słuchaj. słuchaj. Piknął? Ale przestraszyłeś go tak. Go, nie biegaj, misiu. Nie dotykamy. Chodź, chod, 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 chod. Piknął? To dobrze. Jak pieniądze idziemy pisać? Ale ty pierwszego nie wypatrzyłeś. No to dziadek na 20 zł może być? I dla Aleksowy. Aleks musi sam przyje, przyjść. No Aleks musi zakryć, się zobaczyć. Oho, jastrząb. No, nad naszym głównikiem. Chodź Maksiu, zobacz, znowu są. Maksiu, następne są. Widzisz go? Gdzie jest? Tam jest. Wow, ale... No centralnie. Razie nad nami. Nad nami, jastrzep. Ale to jest chyba ryba. On, on im krzywdy nie zrobi. Ale przestrasz, przestraszę. Co? Cicho! Gdzieś tutaj, ja tutaj pracuje. Gdzie jest jajko? Ale nie krzyczymy. Nie krzycz teraz! Bo jak gąbuszkę przylecają. Pokaż, gdzie jest? Chyba lepiej by się kosiarkami bawili. Raz, dwa, trzy, cztery na niebie? Cztery albo sześć? Cztery na pewno, pięć, sześć, sześć. I Wylądowały pierwsze. a hać, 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 to nie jest karmienie? To jest, To jest wołanie. To jest wołanie, żeby przyszły do. żeby przyszły do gołębnika. No, woła jeszcze są jedno. Nie skacz! Maksiu, nie skacz. Chodź do mnie tutaj. No, tu jest taki wokół domu, najlepiej powiedzmy zasuwa, ale widzimy, że to jest nie, nieadekwatne. O, o ten stry. Co teraz tutaj się odbił? No, który jeszcze ile mamy?

Już kończymy, Już teraz będziemy tylko sobie oglądać pojedyncze powroty. Jest 48 gołębi, 9.45. Zaczęło się 9.30. A zaczęło się 9.30, czyli 15, 15 minut Już takiego fajnego przylotu. Został, To został. Ok. O, tak kartkę, będę czytał nazwisko, tak? Ale macie fajne wiaderko. <grymne> Do losowania. No, nie, nie patrzymy, koledzy, 10 gołębi młodych wyśle w ciągu tygodnia. Co tam jest? E, kolega. Kolejny. Nie mogę ruszyć, pedał Nie, Nie, jest taka nieczytelna. No to zaczynamy losowanie. Tylko no. wystartujemy chłopca. No wiecie. A jedź. Na, na chwilę tylko dzwonkiem dzwoń. Teraz jesteśmy zajęci troszkę. Dobra, losuj. God arkadiusz. Pokaż nazwisko. Zasłoń inne. Pokaż nazwisko. W Arkadiusz. Nie? Dobra, dzięki. Cichutko Alex. Poczekaj, sekundę. Sypniewski Dariusz. Dobra. Darek jest z wląga. Moskalik Tadeusz. Ile lasujemy? 5? 10. I dwa rezerwowe. Aleks, poczekaj chwilkę. Tam. Bondyra Dariusz. Musisz sam co radzić. Musisz Patrz, sam. Oj, teraz ładnie, jest. Siedem gołębi przyszło. Nie ma żarówki! Janikowski macie. A, a my musimy najpierw co zrobić, wiesz? My mamy tutaj pracę. Poczekaj, najpierw praca, a potem będzie zabawa. Niech cię ma kciubka, pan Janikowski Macie. Dobra, kolejny już ma. Oj, tak? Nie słyszę. Policz. Gabronek Jana. Maks, Gabronek Jana. Pchnij go. Cześć. To na hulajno jeździ. Krabiec Mirosław.

Tutaj nie ma nic. Co mam na placka? Tam trochę z dołu Wojtek. Pani Rogalska Kamila. Pani chyba Rogalska, pierwszy raz zakupił bocały adres. Ok. 2, 4, 6, 8, 9. I teraz 10, Co tam masz? Eee. Ja też pan chyba pierwszy raz. Adres, adres, Pan Garczyński Mirosław. Oj, te dwa rezerwowe jeszcze. Bo któryś z Panów mógłby nie chcieć, z kolegów czy z Pań. Pan. Pan Pintus Marek. Pan Pintus Marek podarowałem mu około 10 dni temu dwa czerwone gołębie, będzie miał trzy, ale nie, to jest rezerwowy. No, będzie miał ewentualnie że ewentualnie będzie miał trzeciego, Panie Marku tego tutaj tak zrobimy jako rezerwowego i Pan Rozpędowski Sławomir Pan Rozpędowski Sławomir no i bardzo dobrze. wszystkim moim klientom serdecznie dziękuję tych młodych te młode mam nadzieję, że będziecie koledzy lotować, niech się sprawdzają gdzieś indziej e Także ja serdecznie dziękuję za to, że byliście moimi klientami. Niektórzy przez, przez wiele lat. Eee, Los zbliża się do końca, bo i taki tam jest ich. 55, 56, 8, 9. Także jeszcze kilka gołębi i do miłego. Mam nadzieję, że dzień córka. Jak ci córko podobało? <grym> Może para. być, czy nie? Już <grym> Bardzo ładnie. Poprawiłem się troszkę tak. Zobaczymy, jak będą. Jak na liście. <laughs> a, no właśnie, jak u kolegów. Ja tutaj nie będę... To, że siadają tutaj, to jest jedno. A... Nie będę chwalić. Tak, tu. Dziadę! Są hodowcy, Dziadę którzy dbają mi? i. Nie? cię, kochanie. Popchamy. idziemy wszystkiego do popaków. dobrego. Będziemy życzymy, tutaj... o nie, nie, to jest pierwszy lot. Życzymy wam, bo niektórzy nie zaczęli, życzymy wam, żeby ten sezon 2022 był udany. I wszystkiego dobrego, zdrowia i udanych lotów. I pięknego weekendu majowego. I pięknego weekendu majowego takich rodzinnego. kochanych córek i wnuków. Cześć! Pozdrawiam.